Jak jest live i ja piję, to ja mogę pić, ile się da. Nie wiem, jak to działa, ale ja tak funkcjonuję, żyję tym wszystkim. Yy, wkładam tu energię, serce, rozmawiam z tymi ludźmi, pojedyncze osoby. Ktoś ma problem z dziesięciu tysięcy ludzi na czacie, ja z tą jedną osobą potrafię dyskutować pół godziny na jeden temat.
Telewizja przedstawia Magicala jako twórcę libacji z bójkami i demolkami w tle. Daniel ma na swoim kanale YouTube ponad dwieście tysięcy subskrypcji. Streamy trwają tygodniami, pije na nich codziennie. Przesuwa granice. Jeśli dostaje bana, to nie czeka, aż blokada zostanie zdjęta, zakłada nowe konto. Jeśli to też zbanują, zakłada kolejne i kolejne i tak w kółko. A internauci idą za nim, bo w mieszkaniu na Urzędniczej dochodzi do coraz większych dymów. Telenowele z prawdziwego życia oglądają setki tysięcy osób.
Ludzie bardzo często są ciekawi takich ekstremalnych i kontrowersyjnych zachowań, których sami nie doświadczają. No a te patostreamy dostarczają im mega silnych emocji.
Kolejna dama, prawda tylko jedna, że każda chce Magicala.
Na drugiej gali Fame Rafonix z Danielem Magicalem krzyżują rękawice w pojedynku wieczoru. trzy, dwa, jeden, start!
No i rusza Rafonix.
czternaście sekund później jest już po wszystkim. Czy to koniec?
Kochani, ja mam butelkę, idę spać z butelką, nie? Idę spać z butelką.
Posłuchajcie historii o pierwszym polskim patostreamerze, którego internet najpierw pokochał, a potem próbował wypluć.